E, siema, nie wiem czy wiecie, ale jestem gadułą. No i wiecie, taka gadka szmatka, rozmawiam sobie tutaj z ziomeczkiem, który jest jakby tutaj gospodarzem tych apartamentów, Król Gór. No i taka gadka szmatka, no i o, mo- o motorkach. O motorkach. I co się okazuje, że w każdym miejscu jest jakaś kurwa komórka, w której stoi jakiś motor. Słuchajcie, yy, dobrze widzę Yamaha Bulldog, kurwa. Zobaczcie, zobaczmy. Powiedział mi, chcesz? To se odpal. Bo ja tak rozmawiałem, wiecie, o wypadku pogadałem, my, to smuty, smuty, smuty. On mówi, a chcesz odpalić? Zobacz, w jakim pięknym on miejscu stoi. Co ja mówiłem? Motocykl zawsze stoi w jakimś gnoju, w jakimś szambie, bo czasem jak się nie da, to po prostu byle, żeby go gdzieś wstawić. Dobra, skończ Maciej pierdolić, odpal to. O, o dłużej, dłużej. O, bo on był nie... O, a, zobacz ile... Ile to jest radości. Czy ja mogę tutaj spać? Czy ja mogę tutaj zostać? Zobaczcie, jakie to jest zajebiste. Widzicie, mo- motorki po prostu prześladują mnie, rozumiesz? To jest niemożliwe, tak? Zobacz. O. O, tak. Chyba muszę iść na górę do sypialni, bo mam lekki wzwód. <laughs> Pozdro mordy. Widzicie? Motory są zawsze. Motory są wszędzie. O, jak mi to zrobiłem dzień, poczułem się, jakbym szedł do swojego blaszoka trochę powąchać. Zobacz. Możemy zatitać? <laughs> Możemy zatitać, zobacz. Piękny motor. Trzymajcie się, mordy. O! Pięknie. Słuchaj, ta spacerek musi być. Krążenie, serducho muszę, musi zabić. Tutaj przyjechaliśmy tak bardziej na chill. Chociaż wiecie, że my to górki uwielbiamy, szczególnie jakoś zimą. Wiecie, z racji, że w górach jest ryzyko zimą upadku i poślizgu, to jeszcze muszę poczekać tak na nowy rok. W ogóle ten klimat tutaj zawsze w górach. Będę teraz spamował stąd, nie? Pięknie, pięknie, no nie umiem powiedzieć. W ogóle jak to fajnie ludzie też inaczej żyją. To mnie zawsze tak fascynuje. No i to są piękne ścieżki, że motorkami pojeździć. A ogarkiem dojechać do Wisły ciężko, pół dnia gdzieś ci, ale przyczepkę se wziąć i tak dojechać se do Wisły, zrzucasz ogara i mosz. Oj, dobrze, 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 dobrze. Wiesz, to mógłby być dobry event, no bo tak, żeby dojechać, nie wiem, te sto, dwieście czy ileś, chociaż pozdrawiam ziomeczków, co pojechali ogarami do Chorwacji. No ale jednak to trzeba mieć kilka dni czasu. Czasu. Bo nawet haju z hajsem to chłopie weźmiesz namiot, nie wiem, do plecaka tam parę, to już ogarniesz i ogarniesz. I to paliwo, daj ta spokój. No chyba z pieniędzmi to byśmy dali radę, ale czas. Czasu mieć dużo. A to wiecie, tak fajnie taka wycieczka. Wsiadasz rano, zapinasz sobie ogarka, podjeżdżasz sobie do takiej właśnie Wisły, czy nie wiem, do jakiegoś miasteczka ładnego. Zrzucasz sobie ogarka i cały dzień. Tutaj coś zjeść, tu kaweczka.
Tu to, może to jest taki dobry plan na przyszłość. No mam tutaj trochę chwilę do kminienia sobie, rozmyślania, ale po prostu, no tak, tak, to mi było, to jest potrzebne, zobaczcie, kurwa, jak tu się inaczej, jaka to jest w ogóle inna energia, inna przestrzeń, no góry kocham, zero jakichś molochów, pośpiechu, hałasu, taki nudny spam. <laughs> Trudno. Koniec roku zawsze jest taki, przynajmniej ja zawsze mam, że już jest taki ciśnionko pod korek, już żeby te święta, już żeby usiąść i jakieś to sprzątanie, kurwa, sprawy, żeby to podomykać, podomykać, kurwa, do tej Wigilii, żeby to załatwić, kurwa, żeby to było, żeby spokojnie usiąść. No jest tak trochę. Chociaż ja teraz funkcjonuję w Narni, bo ja tam już nagrywałem taki film, ja wam nie pokażę, ale parę dni temu, no teraz przytrzymam, ale rozumiecie, że to jest maks, co ja robię tą ręką, nie? Także tutaj jest z bólem, ale ona funkcjonuje i ta już będzie zaraz, ale ta lewa, kupę czasu, jeszcze zabieg, operacja, ale dobra. Czy tutaj ogarkiem, kurwa, no przecież to jest mistrzostwo świata. Takie te ścieżynki. To jest po to. To jest po to. A ogar to by tu piździł. O Jezu, jak on by tu piździł. Nie mówię, że w tym roku właśnie Wisła i Istebna, Koniaków, Szczyrk, to ja tutaj Harley'kiem po tych... Oj. Ale zanim ja siłę będę miał w tej ręce, żeby w ogóle cokolwiek złapać i utrzymać, to daj ta spokój. To muszę uważać. A poza tym, no różne mam myśli, kurwa. Trzeba po prostu... To jest wpisane w to i trudno. Ale może rodzinę to trzeba tak, kurwa, wszystko trochę wisz. A kuny to będą tu piździć. Ja sobie zrobię tą przyczepkę, kurwa. I jak tutaj kunę postawię, to... Uff, to mały palnik na kawkę, zupkę i... No przecież to jest, kurwa, piękne. Puh. Yy, se siedzisz yy, wieczorem i się grzejesz. Na różne sposoby się grzejesz i się bawisz. Aż ci stopy gorąco cino. I we łbie gorąco. A rano... A rano, a rano se wstajesz w gaciach, w zajebistych okolicznościach, bierzesz kawkę dzięki Godzilla i tak sobie wychodzisz i patrzysz tak, o, tu masz co? Tu masz tarasik, zajebiste miejsce i tak chillujesz, kurwa. Tu jakieś szpeje, jakieś patio, tam jakieś jacuzzi, sauna, a tu górki i po prostu chillujesz i o, i trzeba, powiem wam, ruszyć dupsko czasem z domu, to taka mega dla mnie pojechaliśmy. Zajebiste w ogóle miejsce, a apartamenty Król Gór we Wiśle. Ja wam powiem, że jestem mega w szoku, jak tu jest zajebiście. I powiem wam, to jest mega potrzebne, szczególnie przy tych, przy tym wszystkim do tej rekonwalescencji, wiecie, tak się ruszyć, bo no nie okłamujmy się, jak opuszczasz miejsce, w którym jesteś tak na co dzień, To wiesz, to po prostu nie myślisz o tych wszystkich sprawach, troszkę uciekasz, a przede wszystkim mega odpoczywasz, bo wiecie, jak w domu to jest. W domu to jest tak, że non stop cię widzisz, tu jest coś rozjebane, tu trzeba naprawić, tu trzeba zrobić, tu coś nie działa. A tak jak gdzieś pojechałeś, to wszystko jest cacy. Nic nie trzeba robić, yy, bo, bo wszystko jest zajebiście. I po prostu po to przyjechałeś, żeby tu poodpoczywać. Jeszcze tutaj zobaczcie. O ja nie wiem, może dupsko zobaczymy w tym zimnym, kurwa. No, dlaczego trzeba jakoś to robić tak, kurwa, żeby się udawało w życiu? Mm. O, widzicie balia, o, jakie zajebiste. Taki domeczek, kurwa. No powiem wam, że naprawdę git. Zajebiście. No super się ruszyć, kurwa, powiem wam, że po tych tylu tygodniach tego uziemienia, tego bezruchu, tej tragedii, tego wypadku, no super. Trzymajcie się, ludziki. Ale wiecie jedyne, czego tu brakuje? No, dźwięku kuny. Wszyscy wiedzą. Nara, kurwa.